Stacja Gdańsk Osowa. Wracam do Gdyni Cisowej. Troszkę przymroziło. Osiedle Kukawka. Gdynia i na wstępie las. Wbiegam na Kaczebuki. Ulica Bieszczadzka. Zajezdnia. Trasa Kaszubska. Dąbrowę minę bokiem. Znowu las. Wzgórze do nas zdobyte. Najwyższy punkt Gdyni. Koniec lasu i pierwsza zabudowa, czyli Wiczlino. Ulica Felińskiego. Ładne osiedle. Teraz Filipkowskiego. siedemnaste Liceum. Generała Zaruskiego. Staniszewskiego. Przeciąłem Chwarznieńską. Ulica Sokoła. Tutaj figurka. I kawałek lasu. Po drugiej stronie ulica Amona, czyli Chwarzno. Znowu las. Biegnę drugą stroną obwodnicy. Ale tu pięknie. Trasa Kwiatkowskiego. No to teraz na górę. Północna Gdynia, daleko w tle. Klimaty jak w Beskidach. Biegnę na Chylonie. Z górki to idzie. Swarzewska. Ale piękny widok. Helska. Kartuska. Ulica Morska, Cisowa. dwadzieścia cztery kilometry, dwie godziny piętnaście minut. Na razie.